Dzień dobry, z tej strony Kasia, witam Was serdecznie w styczniu. Dzisiaj zrobimy sobie przegląd nasion na rok 2025. Dobra, no to pokazuję Wam, co właśnie mam w tych moich nasionkach kwiatów, jako te moje must have na ten rok. O, przepraszam, znalazły się tu nie tylko kwiaty, bo i znalazły się tu nasiona ostnicy mocnej Ponytailis, która notabene rośnie za mną. Wysiewałam ją sobie właśnie w zeszłym roku, 2 lata temu. Bardzo łatwo się ją samemu wysiewa i to są nasiona, które my też będziemy wysiewać niedługo, bo w lutym. Chociaż tak naprawdę tu piszę, że od marca, ale ja pamiętam, że ja zaczynałam właśnie gdzieś w połowie lutego i jak najbardziej wszystko się udało. Oprócz tego w moich roślinach must have mam i powiem Wam, że tutaj to też jest ciekawe, bo mi się kiedyś nie do końca podobały kosmosy. Takie piękne kwiaty, które mają takie koperkowe liście. Kiedyś mi się nie do końca podobały, a teraz mam na to jakąś fazę i podobają mi się, no mega mi się podobają. No i tu mam tak, kosmos pojedynczy, jednoroczny, po prostu miks, który gdzieś zamówiłam od takiej dziewczyny przez Facebooka. Potem mam kosmos pełny miks. Potem tutaj mam, zaraz Wam pokażę, o, kosmos biały. I myślę, że pięknie będzie wyglądał z przodu ogrodu, gdzie mam posadzonego śmiałka darniowego jako takie tło. Bo to jest tak, to jest ta wyższa odmiana, są również odmiany niższe. No więc na razie kosmosy to jest mój must have na ten rok. Oczywiście ostnica, potem i to już sobie też wysiewałam jako bylina. Wysiewałam ostatnio tą bylinę metodą winter sowing. Firletka smułka różowa o jaskrawych, pięknych kwiatach.
Piękny kolor. Potem to jest jeszcze mój must have i jeszcze poluję na odmianę zieloną. Amarantus zwisły, jednoroczna roślina. Piękna do bukietów. Jak właśnie oglądam jakieś filmy na YouTubie, czy gdzieś coś mi się wyświetla po prostu na jakichś waszych grupach ogrodowych, to często właśnie używacie tego amarantusa do jakichś bukietów. Tutaj jest, akurat mam odmianę czerwoną, ale poluję jeszcze gdzieś, żeby zdobyć nasionka odmiany zielonej. Pięknie to wygląda. I też oglądałam jakieś też filmy, na przykład w Gardener's World, filmy z czyichś warzywników, gdzie też rósł ten zielony amarantus. No pięknie to wyglądało, tutaj warzywa, to takie wysokie, piękne, zwisłe kwiaty. Cudowna roślina, więc również jest ona wysoko dosyć na mojej liście. Groszek bylinowy miks. O tym Wam opowiadałam Wam ostatnio, również wysiewałam. Jest to bylina. Wygląda tak naprawdę tak samo jak ten groszek jednoroczny, natomiast ten pięknie pachnie, a ten nie pachnie, ale jest wieloletni, więc coś za coś. U mnie bardzo mi się podobało połączenie, gdzie właśnie był ten groszek, obok sobie kwitła hortensja biała i jeszcze obok była krzewinka perowska, fioletowe kwiaty, takie ażurowe. Cudownie to połączenie wyglądało, właśnie intensywny róż właśnie tego groszku, ale są też odmiany inne, na przykład białe albo biało-różowe. No ale to połączenie mi się bardzo podobało, w ogóle piękne pnącze, dlatego też polecam i będę wysiewała jeszcze więcej w tym roku. Potem coś, co już też ostatnio wysiewałam, ale i tak mam poczucie, że wysiałam trochę za mało, więc jeszcze będę wysiewać krwawnika kichawca. Krwawnik, ale on ma takie troszeczkę większe kwiaty niż ten krwawnik, o takich trochę większych kwiatach bylina, bardzo też robiąca wrażenie. I tutaj rośliny jednoroczne. Dla mnie to jest po prostu coś świetnego. Widziałam też właśnie to i w jakichś ogrodach, i też już prawie kupiłam to w jakimś Leroy Merlin, ale cena była taka zaporowa tej roślinki tam, że stwierdziłam, że jeszcze koniec sezonu. Postanowiłam, ok, kupuję nasiona w tym roku, po prostu wysieję sobie sama. Kraspedia, zobaczcie. Jestem mega ciekawa, jak będzie tutaj u mnie wyglądać. Myślę, że też posadzę go koło śmiałka darniowego, a może posadzę go razem z tą stibą ostnicą? Dajcie znać w komentarzu, z czym Wy posadzilibyście tą kraspedię i czy w ogóle już ją mieliście w swoich ogrodach. Jeśli tak, to jak się u Was sprawdzała, czy łatwo się ją wysiewa, bo ja jeszcze jej nie miałam. Jakie w ogóle macie odczucia co do tej roślinki? I jeszcze Wam tylko pokażę tutaj fajny patent. Zgubiły mi się moje wsówki do włosów, nie wiem, gdzie mam resztę, ale bardzo fajnie wsówki do włosów można sobie wykorzystać, żeby właśnie pogrupować sobie nasionka. Lepiej mi się to sprawdza niż wkładanie to na przykład do jakiegoś foliowego woreczka foliowego, bo teoretycznie no, z tymi woreczkami foliowymi tak naprawdę najlepiej by było, jakbyśmy wszystkie nasiona to trzymali w takich papierowych woreczkach, żeby tam się nie zbierała żadna wilgoć, żeby było, wiecie, tak naturalnie, żeby był jakiś przewiew. No a to jest po prostu ułatwienie dla mnie życia, natomiast jakbym miała więcej wsuwek do włosów, to bym zrobiła tylko tak. I to jest świetny patent, no ale nie wiem, gdzieś mi się straciły, więc jak to kupię, to na pewno użyję tutaj. No i tu mam naparstnice, które ostatnio wysiewałam, które będę jeszcze ponownie wysiewać, bo naparstnice to też jakiegoś mam mijkę na punkcie tych naparstnic ostatnio. Mega mi się podobają, być może dlatego, że jest ich dużo też w ogrodach angielskich, a ja cały czas oglądam te angielskie programy z tymi ogrodami. I tam jest bardzo dużo właśnie wszędzie naparstnic. Tutaj mam odmianę Elsie Kelsey, <laughs> którą ta nazwa mnie bardzo bawi cały czas. No i jakąś zwykłą mieszankę. Roślina dwuletnia, więc tak naprawdę powinna być tutaj, w tej kategorii, ale trafiła do moich roślin must have. Roślina jednoroczna, idealna na bukiety suche. I tutaj mam w kolorze niebieskim zatrwian wrębny, kolor niebieski, kolor fioletowy. No i tutaj jeszcze też nasionka z zeszłego roku. Przetacznik kłosowy też w kolorze niebieskim będę wysiewała, bylina. Też mam jakiegoś fizia na punkcie tej malwy. Niekoniecznie lubię wszystkie malwy. Rozsiewają się nasionka malwy bardzo łatwo w ogrodzie, więc jeśli nie chcecie mieć tego za dużo, to też musicie sobie gdzieś tam zerkać na to, ale te liście są bardzo duże, bardzo charakterystyczne. Łatwo to zauważyć po prostu, jak się Wam coś wysieje w niechcianym miejscu. Ale tu jest odmiana, którą bym bardzo chciała mieć. Już ją wysiewałam też metodą Winter Sowing. Będę dosiewała jeszcze raz też tą metodą. I to jest roślina dwuletnia, więc tak naprawdę powinna trafić również do tej kategorii z roślinami dwuletnimi, ale jest to coś, o czym nie mogę w tym roku zapomnieć i chcę to jeszcze po prostu dosiać mniej więcej na dniach. No i tutaj mam jeszcze rudbekię w takim kolorze różowym, bylina. Również możecie teraz wysiewać metodą Winter Sowing, albo możecie poczekać na przykład do końca lutego i wtedy sobie już w domach w takich kontrolowanych warunkach wysiać na parapecie byliny. Dzięki temu one mają szansę jeszcze zakwitnąć w tym roku, bo jak możecie sobie przeczytać, niektóre byliny wysiewamy. Producenci często piszą, że wysiewamy je na przykład kwiecień, czerwiec, no to i wtedy macie informację, że ona zakwitnie w przyszłym roku i tak w większości przypadków by się zdarzyło, że jeśli wysiejemy tak późno nasze byliny, to one rzeczywiście będą kwitły dopiero w przyszłym roku. No i tutaj też tak piszę, że wysiana w tym roku w kwietniu zakwitnie w czerwcu w przyszłym roku. Więc jeśli chcecie spróbować, żeby ona jednak zakwitła w tym roku, to możecie na przykład wysiać sobie je na parapetach w lutym i jest duża szansa, że ona w tym roku będzie kwitła. Dobra, i teraz tu Wam pokażę jeszcze tak z bliska te moje must have Roślinki, nasiona kwiatów na ten rok, rudbekię purpurową, malwę w kolorze łososiowym o kwiatach pełnych, przetecznik kłosowy, to możecie wysiewać sobie teraz metodą winter sowing. To jest roślina dwuletnia. W pierwszym roku wytwarza rozetę liści, w drugim zakwita. Te nasiona to są byliny. Potem mamy tutaj naparstnicę, kwiaty dwuletnie, tak jak malwa, krwawnik kichawiec, bylina, bardzo ładna, bardzo interesująca, ciekawsza niż zwykły krwawnik. Kraspedia, której się nie mogę doczekać. Ostnica. No i te onętki. Pierwszy onętek, drugi onętek o kwiatach pełnych. Potem tu mamy miks kolorowy, pojedynczy kosmos. Potem mamy z bylin firletkę smułkę, piękną różową bylinę, roślinę wieloletnią, groszek bylinowy, wyglądający tak, ale jest to bylina, roślina wieloletnia, niepachnąca. I tutaj mam właśnie tego amarantusa zwisłego, czerwonego, no i poluję na tą odmianę zieloną. Oprócz tego mam właśnie te dwa zatrawiane wrębne i one są właśnie fajnymi kwiatami na bukiety suche. Piękne, intensywne kolory. A więc to są moje roślinki must have. Tu są groszki pachnące. Jak czegoś jest więcej, to lepiej chyba sobie to właśnie posegregować, tak jak na przykład i pomidory. Wszystko razem. Groszki pachnące w kilku odmianach, w kilku kolorach. No i potem tutaj mamy byliny. Czy jest to jakaś bylina, której nie będę wysiewać w tym roku? Tak. Nie będę wysiewać w tym roku krwawnika pospolitego, bo mam go już dużo, wysiałam go sobie w zeszłym roku i dużo tego wyszło. Firletki, wiecie co, jest to piękna roślina, ale też jej mam dużo, więc być może nie będę zawracać sobie nią głowy w tym roku, ale polecam Wam ją. Len trwały, fajnie chyba sobie go wysieję po prostu, rzucę sobie go na rabaty. Pamiętajcie, że to jest też bylina, ale ja myślę, że jak najbardziej, zobaczcie, kwiecień, maj, nawet wcześniej możemy sobie to na rabaty rzucić, niech to się samo wysiewa. Na goździka poświęciłam dużo czasu, ale on taki jakiś niewysoki, więc mam go dużo, więc na razie chyba nie potrzeba. No i tak samo, teoretycznie nasionka jeszcze mam, ale tej werbeny patagońskiej <laughs> mam już tyle w ogrodzie, ona się wysiewa jak na potęgę, jak chwast, więc na pewno nie będę tego wysiewać, bo wiem, że i tak będę tego miała mnóstwo. Coś, co będę wysiewać, to jeżówka, metodą winter sowing prawdopodobnie lub na parapet w lutym.
Będę sobie wysiewać. Zawciąg nadmorski jakoś w zeszłym roku mi tak wolno rósł, że chyba sobie dam z tym spokój. Lwia paszcza wysoka metodą winter sowing w tym roku również wysiewałam i być może jeszcze dosieję. Mikołajek super kolor. Wysiewałam w zeszłym roku, ale może w tym roku dosieję. To jest również bylina, więc nie oczekujcie takich super szybkich rezultatów. Gaura pięknie rośnie. Wysiana wcześniej w sezonie, no pięknie, pięknie będzie Wam kwitła. I właśnie przez niektórych traktowana jako roślina jednoroczna, ale myślę, że na razie, jak widzę, ładnie przeżywa tą zimę, bo gdzieś tam to doglądam. To Wam polecam. Przepiękny złodziej właściwy, margaretka. Natomiast ja już mam tego tyle wysianego, że już mi tego nie potrzeba. I tu jeszcze takiego goździka mam z bylin Raspberry Ripple. I słuchajcie, gdyby on tak wyglądał jak na tym opakowaniu, to by było świetnie. Ale albo ja pomieszałam nasionka, w co wątpię, bo wiem, gdzie go wysiewałam i wygląda dokładnie tak samo jak ten, więc nie, w tym roku nie będę go wysiewać.
Pokażę mniej więcej jeszcze, jak sobie poukładałam te wszystkie moje nasiona, żeby po prostu nie stracić głowy i żeby się jakoś w nich odnaleźć, bo tego jest potem bardzo dużo i czasem jest tak, że w środku sezonu jest tych nasion tyle, że no ja mam po prostu miszmasz, więc usiadłam, posegregowałam je sobie według jakichś tam moich kategorii, więc to zapraszam na koniec.
Na początku najprostszą metodą, czyli podzieliłam sobie nasiona na nasiona warzyw i nasiona kwiatów. Dobra, no to od czego zaczęłam? Powiem Wam, że przeglądnęłam wszystkie nasiona, no i w paru zdarzyło się tak, że było puste opakowanie, więc oczywiście to od razu wyrzuciłam. Natomiast powiem Wam, że jedno puste opakowanie na przykład sobie zostawiłam, bo tutaj znalazłam ciekawą bylinę, którą wysiewałam w zeszłym roku. Wysiałam ją praktycznie całą, ale nie pamiętałam jej nazwy, w związku z czym zostawiłam sobie ją i być może tam, gdzie ona mi w tej chwili rośnie, to sobie to podpiszę. Także to zostawiłam. Podzieliłam sobie mniej więcej moje nasiona na nasiona kwiatów jednorocznych ciepłolubnych. I tu mam na przykład cynię, tu mam na przykład jakąś aksamitkę.
I do tej grupy powinnam zaliczyć jeszcze słonecznik, który zebrałam z mojego ogrodu.
I tutaj polecam Wam, jeśli tego nie robicie, zbierać też nasiona z własnego ogrodu. Tutaj mam słonecznika odmiany Teddy Bear. Jest to bardzo ładny, ciekawy słonecznik, którego w opakowaniu było naprawdę, naprawdę niewiele. A zobaczcie, ile mi się udało nazbierać. I to w sumie z takiego jednego słonecznika, który miał tam parę kwiatków. No i teoretycznie tutaj od razu mi zwrócicie pewnie uwagę na taki mój trochę błąd, że te nasionka powinny nie być w takim foliowym opakowaniu, tylko powinny być raczej w opakowaniu papierowym, żeby tutaj się nie zbierała wilgoć, ale możecie sobie to też gdzieś jakieś dziurki po prostu porobić. No, albo po prostu od razu wybrać coś takiego, jakiś bardziej naturalny materiał. Ale polecam Wam zbierać właśnie swoje nasionka, no bo uwierzcie mi, że tyle nasion to na pewno byśmy nie dostali. Ja dosłownie dostałam, o tam było parę nasion, no nie wiem, może z 5 nasion w takim opakowaniu. Także słonecznik Teddy Bear, bardzo ładna odmiana, polecam. Potem mam nasiona nasion dwuletnich, jak na przykład stokrotka Pomponette. Mam tu dzwonek ogrodowy o kwiatach pełnych, który Wam kiedyś pokazywałam, jaki był cudownie po prostu fioletowy na początku sezonu. Tu się gdzieś wyświetli teraz filmik, możecie sobie go zobaczyć, tam właśnie opowiadam i pokazuję ten dzwonek, jak on przepięknie wyglądał w środku sezonu. Mam tu bratka. Bratki to są w ogóle kwiaty jadalne, nie wiem czy wiecie. Piękny bratek, taki pomarańczowy, też dwuletni i tak naprawdę mam jeszcze naparstnice i one powinny znaleźć się w tej kategorii właśnie nasion dwuletnich, ale nie znajdą się, ponieważ posegregowałam sobie też te nasiona, żeby mnie po prostu było łatwiej, niekoniecznie w takich kategoriach jak to musi być, tylko po prostu żeby mi ułatwić. Tutaj dałam sobie wszystkie nasionka, które to są moje nasionka must have na ten rok, na których przede wszystkim chciałabym się skupić w tym roku i chciałabym o nich nie zapomnieć. Dlatego też obok tych nasionek znalazły się nasionka tylko i wyłącznie groszków pachnących i tu mam ich kilka opakowań, dokładnie 5. Już zaczęłam je wysiewać metodą Winter Sowing. Jeśli chcecie zobaczyć, jak wysiewałam je ostatnio, to zapraszam Was również. Gdzieś tutaj powinniście też znaleźć linka do jednego z moich filmów właśnie o tej metodzie Winter Sowing. To jest też dla mnie ważny kwiat w tym roku, dlatego tutaj został jakby skategoryzowany tylko i wyłącznie groszki pachnące i będą one po prostu obok tych roślinek must have.
Oprócz tego zrobiłam sobie tutaj kategorię kwiatów jednorocznych typu Hardy Annuals, czyli roślin odpornych na niskie temperatury. I znajdziemy tutaj maki, znajdziemy tutaj chabry w różnych odmianach, pozłotkę balerinę, czyli maczek kalifornijski i właściwie to wszystko, co ja tutaj mam, ale mam kilka rodzajów tych maków, również Wam o tym opowiadałam ostatnio, że mam tutaj maki pełne, piwoniowe, w kolorze różowym, fioletowym, białym, mam tutaj mak Pandora, właśnie mam chabra bławatka zwykłego i również w kolorze takim fajnym, mieszanka w takich różowych, w różowej tonacji. Zwykłego i tak naprawdę wiecie co? Ja zamiast trzymać tak naprawdę tego typu nasionka w domu, jeśli mi się nie uda wszystkiego wysiać, ja to po prostu wszystko w tym roku wysieję na rabaty. Więc postanowiłam pozbyć się całego tutaj chabra niebieskiego, postanowiłam pozbyć się też tego, którego zakupiłam ostatnio. Tak, po co ma tutaj leżeć, jak tak naprawdę teraz można nawet to gdzieś wysiać. To są nasiona, tak jak wspomniałam, Hardy Annuals, które się w naturze rozsiewają same i które jakby te młode siewki przeżywają niskie temperatury. Widzę w ogrodzie, jak pięknie rozsiewają mi się maki i tym młodym siewkom, uwierzcie mi, nic nie ma pomimo tego, że były przymrozki, że był śnieg, one doskonale sobie radzą. Więc jeśli nie uda mi się wszystkich nasionek tutaj wysiać właśnie tą metodą, o której Wam ostatnio opowiadałam, czy Winter Sowing, to wysieję sobie to po prostu wprost do gruntu już niedługo, więc być może też nagram Wam taki filmik i pokażę Wam takie pierwsze wysiewy. No i tutaj jeszcze dość dużą kategorię zajmują byliny. I tutaj się starałam też te byliny mniej więcej poukładać w kolejności wagowej dla mnie, czyli <clears throat> jak ważne są dla mnie niektóre roślinki. I jako pierwsza na przykład jest tu zwykła biała jeżówka odmiany White Swan, a następnie jest tu zawciąg nadmorski o takich różowych, pięknych kwiatach. Jakby z przodu również znalazł się Mikołajek płaskolistny. I znalazła się tutaj też gaura, która niekiedy jest traktowana w Polsce jako roślina jednoroczną, ale że jakby u mnie przeżywa, no dlatego zakwalifikowałam ją do bylin. Tak samo znajduje się tutaj werbena patagońska i ona podobnie przez niektórych traktowana jest jako roślina jednoroczna, bo w Polsce nie zawsze przeżywa zimy, ale u mnie nie dość, że przeżywa, to rozsiewa się na potęgę i ląduje tutaj również w bylinach. Oprócz tego niesamowita ażurowa, delikatna roślina len trwały, ale Bardzo delikatna. I powiem Wam, że lepiej wysiewa się ją wprost na rabaty, bo te ziewki są bardzo delikatne. I właśnie jak ją wysiewałam tak prosto na rabaty, to fajnie, fajnie sobie rosła, a jak wysiewałam właśnie do jakiejś na rozsadę, no to tak nie za bardzo, po prostu była bardzo, bardzo delikatna. Oprócz tego mam firletkę wieńcową. Ona tutaj na tym opakowaniu jest czerwona, a tak naprawdę to jest taki jaskrawy, fajny róż. Nie wiem, dlaczego tutaj te zdjęcie tak zrobili. Tutaj mam jeszcze jakiegoś krwawnika, goździka. No, więc mniej więcej tak to sobie wszystko ułożyłam. I tutaj mam nasiona trochę nieskwalifikowane, czyli będą tu rośliny dwuletnie, będą tu byliny, będą tu rośliny jednoroczne, ale to jest takie moje pudełko z roślinami must have na ten sezon. Czyli nie mogę zapomnieć o niczym z tego, co się znajduje tutaj, a przynajmniej nie chciałabym.
Słuchajcie, ja tak naprawdę ten odcinek zaczęłam nagrywać myślą, że pokażę Wam dzisiaj zarówno taki przegląd nasion i kwiatów, i warzyw. Wiem, że tutaj są zwolennicy kobiety przede wszystkim, jak patrzę, jakby kto ogląda moje filmy, to przede wszystkim tą grupę kobiecą bardziej interesują właśnie kwiaty, nasiona kwiatów, róże i tak dalej, a mężczyźni bardziej interesują się warzywami. A wiem, że też tutaj jesteście, dlatego taki trochę usprawiedliwiający komentarz jest taki, że no chciałam nagrać właśnie te wszystkie nasiona, również właśnie warzywa, ale powiem Wam, że po prostu zamówiłam sobie dużą partię nasion, no właśnie warzywnych. Taki cały plan sobie zrobiłam, że w tym roku tych warzyw będę miała jeszcze więcej, bo tutaj już mieszkamy, przeprowadziliśmy się i obok mamy w końcu ogród, jesteśmy tutaj już codziennie, więc w tym roku też będzie, mam nadzieję, że trochę na kanale też więcej o uprawie warzyw. No ale po prostu te warzywa, które zamówiłam na ten rok, jeszcze nie doszły, nie wiem, coś się kurier ociąga, więc obiecuję, w przyszłym tygodniu będzie taki właśnie film dotyczący przeglądu nasion warzyw, które ja zamówiłam na ten rok, których nie polecam, które mi się jakoś nie sprawdziły za bardzo, a te, które udały się bardzo fajnie i jakby powtórzę je w tym roku.
Dziękuję za dzisiejszy odcinek. To już wszystko. Jeśli odcinek Wam się podobał, jeśli Wam się przydał, jeśli zostaliście trochę zainspirowane, zainspirowani, to dajcie łapkę w górę pod tym filmem i oczywiście zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Tymczasem widzimy się w kolejnych odcinkach. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jakie Wy nasiona kwiatów polecacie, jakie domówiliście w tym roku, jakie nowe zamawiacie, na jakie nasiona po prostu w tym roku stawiacie. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.